Zatem informacja, wiedza jest dla wszystkich. Mądrość już nie. Opowiem króciutko o ptakach w noc sylwestrową, jak dalece hałas, te strzelanie, te salwy niby w radości, prawda, są, mówiąc delikatnie, bardzo, bardzo nierozsądne. Wspomnę oczywiście o warsztatach 14-15 stycznia tegoż roku, już 2023. Również tutaj kwestia powtarzana spokoju i tutaj często cytując książkę Tołstoja, Lwa Tołstoja, Królestwo Boga jest w tobie, jest oddaniem sedna sprawy, jak dalece w życiu powinniśmy sobie poradzić z uzurpacją, z tymi dziwnymi rzeczami. No ale tu odsyłam do książki, chociaż wspomnę troszkę właśnie o spokoju. Zresztą ten spokój również wytrenowany troszkę we mnie, w nas, pozwolił na to, że zareagowaliśmy w sposób taki no, smutny, ale spokojny na to wydarzenie sylwestrowe. Oprócz tego, że oczywiście wspaniale, cudownie przebywaliśmy razem z sobą, ale też jesteśmy w trakcie inwentaryzacji, prawda? No, jest ta przypadłość, którą uzurpacja zafundowała. Niektórzy nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że ona jest kompletnie nam niepotrzebna, powiedzmy sobie, w znakomitej większości. Oczywiście trzeba mieć orientację, jak dalece nie pogubiliśmy się w ilościach, prawda, itd., itd., zapasach, terminach niektórych tam produktów i tak dalej. Ale generalnie jest to rzecz zupełnie zbędna, bo gdybyśmy wszyscy normalnie funkcjonowali w spokoju i w myśl zasady Tołstoja Królestwo Boga jest w tobie, to absolutnie jest to rzecz zbędna. No ale skoro jest coś takiego jak inwentaryzacja, to moja taka też sugestia na dzisiaj jest, aby przeprowadzić taką inwentaryzację swojego życia. Oczywiście wtedy teraz jest show, prawda, bo nowe plany na nowy rok i tak dalej, te wszystkie, dla mnie w większości bzdety, summa summarum. Bardziej taką inwentaryzację i taki start powinien być realizowany codziennie, czyli wiedząc o tym, że Królestwo Boga jest w tobie, że iskra boska jest w tobie, kiedy rano wstajesz, to jest kolejne twoje nowe narodzenie. Przed chwileczką były święta bożonarodzeniowe, prawda, show takie, które właściwie zupełnie zatraciło się z tą ideą, która w tego typu różnych wydarzeniach na świecie, bo to jest jakby powtarzalność pewnego rodzaju i jak zwał, tak zwał, kwestia, jak do tego oczywiście podchodzimy, czy oszołomstwo zakupowe, potrzebowe i tutaj, że tak się wyrażę, instytucjonalne, i tak dalece nas zawładnęło, że właściwie zapomnieliśmy o tym, że mamy tą iskrę boską w sobie i że mamy absolutnie pewną rolę do spełnienia na tej planecie i to nie jest do końca rola bycia absolutnie niewolnikiem, raczej jest to rola bycia mądrym, czyli mieć dostęp do informacji, wiedzy, bo on jest wszędzie, prawda? Oczywiście ktoś mówi, no ale gdzie mam, skąd mam wziąć jakąś informację, wiedzę? Wiesz co, ona generalnie jest w tobie. Kiedy wpadasz w mechanizm spokoju, to automatycznie te rzeczy się w tobie wydarzają. Ja pozwolę sobie tutaj na króciutkie takie udostępnienie zdjęcia, które jest częścią, często powtarzam ten tekst, bo to jest tekst z książki Mądry Człowiek autorstwa niejakiego Szymona Spolenkiewicza, że wszystko płynie i wszystko jest ulotne, a czy jest to treść, którą kilka lat temu popełniłem, w tej chwili jest ona umocowana między innymi w tej książce, która w tej chwili w wydawnictwie, tam się różne rzeczy dzieją, pewnie troszkę potrwa, zanim ona wyjdzie, ale w każdym razie już jest. Że wszystko płynie i wszystko jest ulotne, wiemy, prawda? Że warto wiedzieć, że kiedy przeniesiemy się na tamtą stronę mocy, zabierzemy z sobą nasze doświadczenia, czyny i te dobre, i te złe. I tam dokonamy tak naprawdę samooceny, o tak bym to powiedział. Domy, samochody, konto w banku, gotówka, przywileje, władza, judaszowe srebrniki, które są wybitnie popularne ostatnimi czasy w szczególności, ale praktycznie zawsze. Gonitwa <clears throat> za lepszym standardem życia zostaną po tej stronie. Stąd też życzę każdemu, jam jest tu i teraz, jam jest to Saint-Germain z kolei, aby się nie obudzić w przyszłości z ręką w nocniku pełnym odchodów, braku człowieczeństwa i miłości. Zauważyłeś, że świat biegnie w jakimś szalonym pędzie, a my razem z nim, nie wiedząc dokąd i po co. Zauważyłeś, jak technologie nas wchłaniają niczym wir wodny, uwsteczniają. To nie jest cywilizacja, to jest jakby technologia. O, tutaj właściwie to zdanie jest kwintesencją tego, co chciałem powiedzieć. Zauważyłeś, że w tej gonitwie zapominamy żyć? Zauważyłeś, że w tej gonitwie zachowujemy się jak niewolnicy, tyle że mniej problemowi, bo samo napędzającymi się w tym kierunku. Niewolnictwo to oficjalne takie w Ameryce nie dlatego zniesiono, że takie dobre serduszka, tylko dlatego, że najnormalniej w świecie <clears throat> chodziło o to, żeby ponosić mniejsze koszty z posiadania niewolników. Zmiany są, one się dzieją. Rzecz w tym, aby mieć ich świadomość i umieć z nich korzystać ze zrozumieniem, aby żyć, a nie wegetować, aby się radować, tworzyć, współtworzyć, aby jednoczyć się, a nie walczyć z sobą, bo w imię czego i dla kogo. Mówiąc walczyć z sobą, mam na myśli każdego, który bardzo często jest sabotażystą własnego życia, siebie samego i swojego zdrowia, swojego umysłu, swojej psychiki, prawda, swojej iskry boskiej, która jest umocowana w nim. I tutaj również powtórzę, informacja, wiedza jest dla wszystkich, mądrość już nie, acz to nie znaczy, że akurat ty nie możesz sięgnąć do tej mądrości. Zatem pomyśl o sobie, o swojej rodzinie, przyjaciołach, podnieś swoje wibracje. Tutaj w tle leci w tej chwili rezonans, taka muzyka delikatna, rezonans 432 Hz, bo te zmiany herców w muzyce to też było zaplanowane, aby było 440, a nawet 444. I tutaj dodam o tym podniesieniu swoich wibracji. 432 Hz to są te naturalne, te, które powodują, że nasza błona komórkowa, która jednocześnie jest membraną, podobnie zresztą jądro komórkowe, które ma bardzo zbliżoną budowę do błony komórkowej, to są membrany i one muszą w sposób właściwy Tak jak dobry sprzęt, prawda, w muzyce. Zresztą zwróćcie uwagę, uwielbiam organy i znakomita większość organów, te dawniejsze w szczególności, one mają jeszcze naturalne 432 Hz. Pewnie dlatego uwielbiam dźwięk organ, a jeśli miałem okazję gdzieś być na koncertach właśnie na tych potężnych, dużych organach, to jest cudownie. Zresztą wczoraj pozwoliłem sobie z małżonką, pozwoliliśmy sobie wysłuchać koncertu wiedeńskiego, tego noworocznego, i tam jest zawsze, no to jest taka uczta muzyczna, ale tam też zawsze widać na tej potężnej sali, znakomitej, jeśli chodzi o akustykę, tam również są potężne, potężne organy. Tam moim takim dreamem jest kiedyś pojechać, kiedy te potężne organy tam będą też grały. Zatem, tak jak mówiłem, pomyśl, ale kiedy pomyślisz o sobie, swojej rodzinie, o tym jam jest tu i teraz, odkryjesz, że mimo iż nie ganiasz, świat ciągle istnieje. On będzie istniał z tobą czy bez ciebie. Świat się tobą nie przejmuje za bardzo, więc może ty zajmij się sobą i nie przejmuj się światem. To nie znaczy, że wyautujesz się całkowicie. Właśnie kiedy zajmiesz się sobą, swoim rozwojem, swoją wibracją, prawem rezonansu, synchronizacji, wypełnienia, odkryjesz, że świat jest piękny przez swoją różnorodność, poprzez uśmiech, radość, miłość, marzenia. Cóż zatem czynić? No, zdać sobie sprawę, że zmiany one się dzieją, zauważyć je, wyciągnąć wnioski, wyluzować, uśmiechnąć się i zaaplikować te zmiany do swojego życia, a nie wegetacji. I dokonać tej inwentaryzacji. Tak jak wspominałem przed chwileczką, znakomita większość firm inwentaryzację przeprowadza, my również, ja już za chwileczkę też udam się do naszego sklepu, aby dokonać inwentaryzacji już tam i wczoraj przy niedzieli tej noworocznej również tam już trzeba było, że tak się wyrażę, zgodnie z zaleceniami tych uzurpacyjnych, matrixowych metod takiegoż dzieła dokonać. Zatem wracając do słowa inwentaryzacja, otóż byłoby absolutnie wskazane, aby każdy, absolutnie każdy przeprowadził inwentaryzację swojego życia. Na ile, to jest tak, jak mówię o tym, jak zdiagnozować, czy twoje życie ma znamiona życia, czy ma tą iskrę boską, czy jak zdiagnozować, czy jesteś chodzącym zombie, czy jesteś człowiekiem, który idzie w kierunku homeostazy, albo jest może w stanie homeostazy, co się rzadko zdarza, ale jest to możliwe. Otóż takim najbardziej fajnym momentem jest chwila, kiedy wstajesz, chwila, kiedy kładziesz się spać, jak dalece twoje myśli, twoje emocje, twoje zachowania. Tutaj zawsze cytuję moją złotą myśl, że słowa są wierzchołkiem góry lodowej twoich myśli, nawyków, emocji. Pamiętając o tym, że jesteś super sprzedawcą, to jest fragment również mojej złotej myśli, <clears throat> też umieszczona w książce Mądry Człowiek.
Otóż jesteś super sprzedawcą, czyli te słowa, które są wierzchołkiem góry lodowej myśli, nawyków, emocji, to są te, które sprzedajesz i chodzi o to, że każde twoje słowo, kiedy robisz tą inwentaryzację, zwróć uwagę na twoje słowa, zwróć uwagę, jak emocjonalnie reagujesz na pewne zachowania, pewne rzeczy, które się dzieją wokół ciebie, na ten teatry, które są zastosowane, czy ten teatr na wschodzie, czy teatr na zachodzie, czy pokazywanie tych wszystkich dziwnych, mówię dziwnych, dlatego że ja mam świadomość tego, że ktoś mówi, no mamy demokrację, mamy prawo wyboru, ja tutaj nie chcę o polityce, ale to tak nie jest do końca, dlatego że w znakomitej większości ci wszyscy, którzy telewizyjnie pokazują się jako tak zwani rządzący, to są też, tak jak to nazywam, tacy kapo obozowi, którzy wykonują tylko rozkazy za pewne przywileje, pewne obietnice, pewną materię, pewną jakby dozę władzy, tą piramidę informacyjną, jest to tak skonstruowane. Zresztą wszystkie obozy koncentracyjne, które onegdaj z tymi najbardziej popularnymi, ale te obozy przecież do dzisiaj są, tworzy się, prawda, coraz to nowe jakieś tam. Zresztą ostatnie lata pokazały dokładnie, jak dalece można taki obóz <laughs> zrobić z poszczególnych krajów. Tak Polska też przerobiła i poniekąd cały czas jesteśmy w tym cyklu obozowym, w którym w tych strukturach, zwróćcie uwagę, tych, którzy faktycznie rządzą tą planetą, nie widać w mediach, to jest raz. Po drugie ci użyteczni idioci, którzy właśnie, tak jak mówiłem, za te fragmenty iluzji bycia w dobrobycie i tak dalej, władzy, czynią ludom nie najlepsze, nie najzdrowsze rozwiązanie, pamiętając tutaj również ta moja złota myśl dawno jako dziecko odkryłem, że tak naprawdę człowiek człowieka nie skrzywdzi, a to, co się dzieje, to są tak jakby istoty bez duszy, czyli zerwały tą nić ze swoją duszą, z nadduszą, z tym całym duchowym, z duchową sferą. Zatem inwentaryzacja to jest zdefiniowanie, sprawdzenie tego, jak dalece sprzedajesz i co sprzedajesz przede wszystkim sobie, bo jesteś pierwszym kupującym, cokolwiek czynisz, jakiekolwiek emocje, jakiekolwiek nawyki, jakiekolwiek słowa są związane z tobą, to jesteś pierwszym kupującym, czyli to jest tak, rzucasz piłeczkę ping-pongową, ale ta piłeczka ping-pongowa, ona wróci jako jedna piłeczka, ale jeśli ty poprzez emocje, myśli i podkreślam, robisz sobie inwentaryzację swojego życia, prawda? I jeśli ty rzucasz emocje, ty rzucasz słowa, to nie jest tak jak piłeczka, że ona jedna wróci. Ty rzucasz tą emocją, ale ta emocja wraca spotęgowana do ciebie, ona się gdzieś tam układa, wytłumia twoje właściwe wibracje, zaczynasz synchronizować nie z sobą samą, nie z tą iskrą boską, nie z tym królestwem Boga w tobie, ale zaczynasz synchronizować z zupełnie jakby odległym od człowieczeństwa stanem i w konsekwencji prawo wypełnienia, prawo rezonansu, synchronizacji wypełnienia to też troszkę w mądrym człowieku w książce opisane jest, a czy jest to też coś, co bardzo dawno temu odkryłem sam i to są jakby też moje pojęcia takie, może gdzieś usłyszałem, nie wiem. W każdym razie potem następuje prawo wypełnienia i w którymś momencie zaczynasz się wypełniać czymś, czego nie do końca byś chciał, dlatego ta inwentaryzacja byłaby dobrze, na ile rezonujesz z sobą, z tą iskrą boską, na ile rezonujesz z przyrodą, na ile potrafisz stanąć chociażby na 2-3 minuty w lesie, jadąc samochodem, wyjść na chwileczkę, na ile potrafisz dokonać inwentaryzacji tego, że wchodzisz do lasu i odkrywasz, że tych ptaków, tych zwierzątek tam jest dużo mniej, że jest jakaś taka inna cisza, że w którymś momencie patrzysz na słońce i widzisz to, co kiedyś też nagrałem, takie LEDowe słońce, prawda, latem, że raptem zauważysz, że coś z tą pogodą też jest dziwnie, prawda, i tutaj zawsze odsyłam do filmu Faraon w Prusa, kiedy tam niewolnicy zbuntowani w określonym czasie mieli się zbuntować i te w większości buntów, które w tej chwili się działy, czy te takie właśnie trochę inaczej niż opisane w książce Tołstoja, zresztą ten mechanizm, nazwijmy to biernego oporu, zaowocował tym, że Gandhi z Indii wyrzucił Anglików, tych okupantów, bez wojen, bez jakichś dziwnych rzeczy. Tak, i to fajnie zafunkcjonowało, wynieśli się po prostu, ale no z drugiej strony wielu, jak pojechałem pierwszy raz na lotnisku Heathrow kupę lat temu w Londynie, no to byłem zaskoczony, bo tam trochę zdziwiony byłem, jak bardzo śniade są te wszystkie, wydawało mi się, angielscy pracownicy i są wszyscy w turbanach. Mówię, o, to się porobiło, <laughs> prawda? No ten świat jakoś tak dziwnie biegnie. Zatem pamiętaj, że robiąc inwentaryzację swojego życia, na ile jesteś w spokoju, na ile potrafisz zareagować spokojem na to wszystko, co się dzieje i z takim zrozumieniem. I kiedy będziesz czytał książkę Tołstoja, ona jest dosyć gruba, ona jest napisana świetnym językiem, jest napisana, jest bardzo dobrze przetłumaczona, acz nomenklatura obowiązuje troszkę z tamtych czasów, w związku z tym trzeba jakby też przełamać się do tych pewnych słów i pojęć tam, ale jest tam pięknie opisane, jak dalece można poprzez tą informację, wiedzę, ten układanie puzli załapać, że przecież to jest tak jak na przykład drugą wojnę światową ktoś, kto wywołał, tak naprawdę opłacał jedną i drugą stronę. No to są dokumenty już, to nie jest, że to jest jakąś wielką tajemnicą, ale z tego właśnie ta mądrość się rodzi, ta inwentaryzacja twojego życia pozwoli tobie w którymś momencie odkryć, jak dalece jest to wszystko ustawione, zaplanowane, to nie znaczy, że ty musisz w tym uczestniczyć jako niewolnik, który stricte wykonuje wszystkie polecenia uzurpacji, a tutaj zawsze też również cytuję moją niezwykle mądrą, niezwykle mądrych rodziców, prostych, Wydawałoby bez wielkich szkół, ale w szczególności mama przeczytała kolosalne ilości książek, pamiętam, te książki się wycinało z gazet, prawda, układało i często mnie pytano, a mama jakie studia skończyła? No, studia życia przede wszystkim i miała wyciągać wnioski i ona zawsze powtarzała, synu, ja teraz mówię moim językiem takim, synu, jeśli jakiś złotousty wychodzi i krzyczy ludu, ja dla twojego dobra, to tutaj niech ten lud bierze swoje dobra i przepraszam za kolokwializm, za to słowo, spierdziela jak najdalej od tegoż. I to nie musi być koniecznie fizyczne, to może być takie wyautowanie się i wejście w stan spokoju. A teraz kilka zdań jeszcze o Sylwestrze. Otóż w którymś momencie oczywiście spokojnie sobie tam troszkę muzykujemy i no jest godzina ta 24, już minutę przed właściwie zaczął się troszkę hałas. Było tego hałasu dużo, dużo mniej niż w latach poprzednich i to jest bardzo dobry kierunek, czyli ta informacja, wiedza zaczyna się przekształcać w mądrość. Podkreślam, wiele, wiele, wiele lat temu też robiłem za użytecznego idiota hałasującego. Podkreślam, hałas to jest jedna z największych trucizn tego świata, o czym uzurpacja doskonale wie, że nawet jak czasami przejeżdża jakiś zamiłowany motocyklista czy sąsiad swoim Harley'em wyjeżdża, powiedzmy sobie, te dźwięki, tak, one są, niektórzy mówią piękne, poezja i tak dalej, owszem, ale technologie są tak dalece doskonałe, że współcześnie kompletnie nie trzeba, żeby to wszystko hałasowało, te silniki i tak dalej, a to jest tak skonstruowane, żeby jednak był hałas, żeby ta wibracja, która trafia na twoją błonę komórkową, która trafia na wszystkie komórek błony komórkową, na te twoje membrany, aby była totalnie rozjechana i ten prawo rezonansu, synchronizacji, wypełnienia było jakby zgodne z zaleceniami uzurpacji, a nie z twoim jam jest tu i teraz tą iskrą boską. Zatem cóż się wydarzyło z tymi ptakami? Słuchajcie, w którymś momencie, już tak po 12, otwieram drzwi od tego naszego głównego wejścia i wiecie co? Już te hałasy się pomału kończyły i zobaczyłem kupę piór ptaków pod naszymi drzwiami. Mało tego, widziałem ptaki, które wręcz prosiły. One już się uspokoiło troszkę, więc one sobie poleciały ze spokojem, wysłałem mi ten spokój, ale te ptaki wręcz prosiły, tego nie zauważyłem. Pewnie gdybym otworzył drzwi wtedy, kiedy była ta nawałnica wojenna, sylwestrowa, prawda, to prawdopodobnie one by przyszły do domu szukając spokoju i ratunku. Wiele tych stworków niestety pewnie odleciało, może już było tak dalece uszkodzonych, że pewnie, a znam już takie przypadki, niestety padły. To jest tak jak te wiatraki na przykład, czy jakieś inne dziwne rzeczy. Ktoś mówi, nie, one nie szkodzą.
Jestem troszkę innego zdania. Tym bardziej, że powtórzę, jeśli uzurpacja mówi, że coś jest dla ciebie dobre, wiatraki, prawda, że dla ciebie być człowiekiem, który płaci 4000 za węgiel, a nie 1000, że węgiel musi być kupowany gdzieś w Kolumbii czy gdzieś, bo przecież trzeba polskie kopalnie zasypywać, bo ktoś ma na nie chrapkę i tak dalej, to weź te puzzle, poukładaj, zinwentaryzuj to wszystko, co się wokół ciebie i odkryjesz, jak dalece to wszystko jest ustawione, zmanipulowane, ale to nie znaczy, że musisz się wtedy wkurzać. Właśnie wtedy wejdź w stan spokoju, bo to jest najlepsze lekarstwo, to jest to jam jest tu i teraz, które możesz przekazać wokół i ten spokój. To jest tak, jak podkreślam zawsze, kiedy do nas ktokolwiek trafia, jest w stanie tym jam jest albo szuka tego jam jest, to uzyskuje, mówi: Boże, jaki tu jest spokój, jak tutaj jest taki zapach tej natury, tego wszystkiego. I ten spokój to jest to coś. A czasami jest tak, że ktoś po prostu wejdzie przez pomyłkę i wiem, że ma potrzebę, wiem, bo patrzę na niego i widzę, że jeśli nie zadziała naturą, to jest kwestia czasu, miesięcy może nawet i wiem, że może się to zdarzyć, że będzie to klepsydra, mimo że on jeszcze, wydawałoby się, czy ona ma tą energię, ale ten ktoś wchodzi, jest jakby nie wie, gdzie wszedł, jakby zagubiony, mówi, to jest zupełnie jakby inna bajka i w którymś momencie wchodzi i wychodzi. Nawet nie zauważa, powiedzmy sobie, że inni są ludzie jeszcze, że tu chodzi i wychodzi. I ci wszyscy pozostali, którzy akurat w tym momencie są, oni mają takie spojrzenie zrozumienia, hej, jak dalece ten ktoś, kto wyszedł był, pewnie jeszcze nie zrozumiał tego, że powinien generalnie zadbać o siebie. To jest to, o co my dbamy, czy są to uzdrawiające warsztaty 14-15 stycznia, czy te, co były, czy będą kolejne, czy tak jak w środę 7:15 będziemy mówić kolejny cykl, w środę z tego samego linka, w środę będzie 7:15, podkreślam, kolejny cykl wolności zdrowotnościowej. Tak, wolność zdrowotnościowa jest możliwa, to żeby dojść do stanu, w którym nie łykasz żadnych tabletek, że w którymś momencie ta inwentaryzacja, której dokonujesz, powoduje, że rano wstajesz szczęśliwy, szczęśliwa, radosna, a jeśli nawet coś cię szczyknęło w plecach, okej, dobra, poradzę sobie, pewnie żyję, pewnie mam czegoś, coś dzisiaj zrozumieć, bo tak jest po prostu, prawda? Czyli ta inwentaryzacja twojego życia jest niesamowicie fajną rzeczą, oczywiście podchodzić z humorem. I zobaczysz, że no skoro ja mówię o sobie, też robiłem za użytecznego idiotę i kupowałem te strzelające w Sylwestra rzeczy, bo jakie byłem dumny, jakie tam, prawda, i <clears throat> im droższe, im byłem lepszy niż ten drugi sąsiad, prawda. A to jest <laughs> dla ułomnych, nie? Proszę mnie wybaczyć to, ale są inne metody na to, żeby cieszyć się. Po drugie, jako muzyk pamiętam, że trochę tych Sylwestrów grałem i czasami byłem, mówię, ludzie, fajnie, godzina 24, większość już była <laughs> w takim stanie, że i tak nie rozumieli, co mówię. Z reguły to były imprezy takie 100-120 osób, mieliśmy taką własną salę do dyspozycji taką i Z reguły to była nasza publika taka powtarzalna też, ale to, co często mówiłem, ludziska, pamiętajcie, że ta radość <clears throat> ma też dać taki sygnał, dzisiaj to nazywam, żebyś zrobił sobie inwentaryzację, bowiem musisz wiedzieć, że to, co cię spotka na pewno w tym nowym roku, kolejne podwyżki, kolejne dziwne wydarzenia, kolejne jakieś prawa, kolejne jakieś tam wymysły, że jak pojedziesz autem o 1 kilometr za dużo, to jeszcze będziesz nie 500, tak jak kiedyś, a może 5000 i takie dziwne rzeczy, że pewnie jakieś tam znowu waty, straty będą popodnoszone itd. Itp. Nie zmienia to faktu, że spokój to jam jest tu i teraz. I pamiętaj, że informacja, wiedza jest dla wszystkich, mądrość już nie, ale ty absolutnie możesz sięgnąć po tą mądrość, aby w perspektywie być takim kimś, który spokojnie powie, hej, jestem w stanie, powiedzmy sobie, być też taką książką mądry człowiek. Baw się dobrze, dobrego dnia i zapraszam w środę 7:15, wolność zdrowotnościowa. Do miłego.